Siema, w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam, jak w bardzo szybki sposób zrobić samemu na slupie fotydy i zapraszam was do oglądania. Pierwszą rzeczą, jaką musicie zrobić, to jest załadowanie sobie zapasów i kupienie magazynówki i zebranie wszystkich zapasów z beczek. <clears throat> Drugą rzeczą, jaką musicie zrobić, jest to wejście do Scarlet i kupienie rejsu kapitana. Jest on na samym dole i musicie kupić legendarny rejs poszukiwania czaszki przeznaczenia. Kosztuje on 100 dubonów. Oczywiście, żeby to zrobić, musicie mieć piracką legendę oraz swój statek kupiony, bez tego nie będziecie mogli tego zrobić. I teraz, jak już to macie, musicie położyć rejs na swoim stole kapitańskim i położyć swój rejs i jakby na niego zagłosować. Teraz jak klikniecie Q plus spacja, wyświetli wam się kompas i musicie znaleźć za pomocą tego kompasu waszą czaszkę. No kurwa! Jak przeniesiecie czaszkę na statek, musicie obrać kurs na Fort Potępieńców. Gdy dopłyniecie na fort, zalecam ustawić się tyłem do wyspy, żeby w razie W móc uciekać oraz mieć idealny kąt na nadpływające statki, tak jak na przykład tam jest słup. Jak on przypłynie od prawej strony, będziemy mogli idealnie na niego sobie tutaj celować. Zanim odpalimy fort, musimy wszystkie kegi, czyli beczki z prochem, włożyć w takie jedno miejsce na forcie, żeby po pierwsze osoby, które nam przypłyną, nie zrobiły nam sabotażu, nie wysadziły statku kegiem, ponieważ po prostu to nam zniszczy cały statek i raczej będzie ciężko to uratować. A po drugie możemy tym zone-shotować bossa. Kegi kładziemy w tym miejscu. I się to już ich nie da podnieść. Na dodatek awaryjnie możecie, jeżeli statek będzie płynął, wy nie zdążycie szybko wrócić na statek, możecie tutaj awaryjnie wejść w to miejsce i dostaniecie black screena. I automatycznie bardzo szybko pojawicie się na statku. Gdy wszystkie kegi znajdują się już na swoim miejscu, możecie rozpoczynać fort. Zanosimy czaszkę na samą górę i będziemy musieli najpierw odpalić wszystkie płomienie, jakie tam są, jakie tam po prostu trzeba zapalić. Klikamy R i po kolei wszystkie latarnie rozpalamy.
Zalecam, aby mieć zamiast garłacza albo pistoleciku snajperkę jako drugi slot oraz na pierwszym slocie, żeby mieć mieczyk, ponieważ ze snajperki możecie zestrzelić szkieleta, który będzie z kegiem i ten keg wam pomoże rozwalić szybko bossa. Oraz mieczyk dlatego, że dashem możecie zone-shotować całą falę naraz. Dash robi się w ten sposób, że przytrzymujecie prawy przycisk myszy i lewy jednocześnie i czekacie, aż postać przejdzie przed siebie i wtedy po prostu one-shotujecie. Od tej pory musicie być ostrożni, ponieważ gracze na całej mapie wiedzą o tym, że robicie fort i zapewne będą chcieli wam przeszkodzić w robieniu go. Musicie naświetlić szkielety takim kolorem, jakiego są ich oczy, albo po prostu, albo takim kolorem, z jakiego na latarni są iskry, czy na przykład teraz to jest to różowy. Pamiętajcie, aby zachować szczególną ostrożność, bo w każdej chwili galeon albo brygantyna, albo inny rodzaj statku może przypłynąć was rozjebać. Jak przypłynie, to macie przejebane. Znalazł się pierwszy szkielet z kegiem. Najlepiej zachować od niego dystans i zestrzelić go ze snajperki. Celujcie w nogę. Kiedy zrespiła mi się już ostatnia fala, czyli boss, wystarczy, że podejdziecie do kegów i je wysadzicie, a cały World Event zostanie zakończony, a fort zrobiony.
Wracamy w miejsce, gdzie nasz bus został wysadzony i tam leży klucz do skarbca, który musimy otworzyć i cała zdobycz nasza. Dodatkowo za zrobienie fortu 25 razy możecie odblokować takie nagrody, takie odznaczenia, jak widzicie teraz na ekranie. Pokażę wam jeszcze miejsce, gdzie można tutaj, że tak powiem, składować wszystkie itemy z lootu, żeby po prostu bardzo szybko się to zabierało. To nie było w planach.